Zbyszku, żeby Ci pokazać, jak burak jest właśnie ważny, to dlatego w tym filmie o tym niemieckim doktorze, o którym mówiłem kilka dni temu, to już Ci pokazuję nazwisko jego. To jest awokado. Rośnie w UK. Jedynie co trzeba zrobić, bo na polskim YouTubie przez to moje doświadczenie, eksperyment z moimi algorytmami, niestety nie znalazłem w języku polskim. Zginęło to już dawno w moim YouTubie. Natomiast właśnie pamiętam, że on 45 tysięcy osób pomógł wyleczyć z raka. Dlatego w ogródku te buraki są tylko takim zastępstwem, bo tu jest pełno cukru. A w tych burakach, które mamy w ogródku, nie ma tego cukru. No ale o tych rzeczach nie słuchaj mnie, tylko Marka Skoczylasa albo Bartka Kulczyńskiego. O kurkuminie powiedział mi stary Maltańczyk. To jest kurkumina, stary Maltańczyk, że to jest antyrakowe wszystko. Awokado. Pestka z awokado, starta. Ale o tych produktach ja was odsyłam do Bartka Kulczyńskiego i Skoczylasa. Trzymaj się, pozdrawiam.